Witajcie. W dniu dzisiejszym porozmawiamy na temat złapań. Przerobimy sobie dwa przykłady. Pierwszym przykładem jest sytuacja, gdy ktoś łapie Ciebie za rękę, natomiast drugim przykładem będzie sytuacja, gdy ktoś próbuje złapać Ciebie za bark czy też za ramię. Oczywiście przykładów e, takich złapań można byłoby mnożyć, bo może być złapanie, gdy przeciwnik jest z przodu, z tyłu, gdy łapie jedną ręką bądź oburącz. W zależności od, tem, od tego również, e, co e, jest złapane, czy szyja, czy, czy przedramię, czy ramię, czy próbuje przeciwnik złapać w pół. Tych przykładów możemy sobie mnożyć, e, również odnosząc do konkretnych e, miejsc, czy, czy, czy miejsce jest na obronę, czy nie ma, e, czy jest jeden tylko przeciwnik, czy jest ich więcej. Natomiast nie będziemy prowadzić takich dywagacji akademickich. Porozmawiamy a propos dwóch kwestii tylko. Ale zaczniemy tradycyjnie, powtórzymy sobie część formy pierwszej, formy, która nazywa się Siu Nim Tao. Jest to forma, która jest podstawowym elementem w Wing Tsun. Uczy przede wszystkim ruchów i uczy rozluźnienia. Tak? Czyli przyjmujemy pozycję, tak jak uczyliśmy się na poprzednich lekcjach i zaczynamy. Ręce z przodu, w dół, obrót, powrót. Lewa ręka uderza, prawa ręka uderza, lewa ręka otwiera się, wędruje na splot i przesuwa się do przodu, pół obrotu, powrót. Do przodu, pół obrotu, powrót. Do przodu, pół obrotu, powrót. Do szerokości tułowia, do przodu. Prawa otwiera się, przód, obrót, przód, obrót, przód, obrót, szerokość, przód. Otwiera się lewa w dół wzdłuż tułowia, prawa w dół, obydwie na plecach, do tyłu, powrót przez plecy po tułowiu na wysokości splotu. czterdzieści pięć, lewa nad prawą, prawa nad lewą, przejście do góry, w dół, do przodu, na dół i do góry. Jeszcze raz. Tansał, gansał, huensał, seuken. Jatchiken, tansał, huensał, jatchiken, tansał, huensał, tansał, wusał, foksał, wusał, foksał, wusał, foksał, wusał, patsał, jikchang, Tan Sao, Pu Sao, Fok Sao, Wu Sao, Fok Sao, Wu Sao, Fok Sao, Wu Sao, Pak Sao, Jik Chang, Gam Sao, Gam Sao, Hao Gam Sao, Ching Gam Sao, Lan, Fat Lan, Jam, Tan, Jab, Piu, Gam, Tie. Okay. Więc przejdźmy teraz do zagadnień, o których wspominałem na początku. Pierwsza sytuacja, gdy ktoś złapie nas za rękę. Duża część technik, które miałem okazję zobaczyć, a które były właśnie przedstawiane kursantom na kursach samoobrony, polegały na tym, że złapana ręka robi dźwignię, czy, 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 czy wykręcamy tą rękę z ręką przeciwnika, e, powodując powstanie dźwigni u tej osoby. E, czy też obrót wokół własnego ciała, tak? Nie do końca się to, że tak powiem, odnosi do aspektu takiego praktycznego, bo wystarczy odpowiedzieć sobie albo zadać sobie na pytanie, co zrobić, gdy ktoś, kto złapie mnie, złapie mnie za rękę, będzie ode mnie silniejszy. Co wtedy zrobić? Jak powinienem się zachować, żeby ten bardzo mocny uścisk, który złapie moją rękę, uwolnić? Tak? Czy jak wyjść z tej opresji? A Wing Tsun odpowiada w bardzo prosty sposób. Nie walcz o straconą broń. Jeżeli ktoś cię złapie za rękę, najprostszym rozwiązaniem jest użyć tej ręki, która jest wolna, do ataku w przeciwnika. Często jak robię kursy samoobrony, to jest to technika, która jest uczona jako pierwsza. Dlaczego? Bo jest najprostsza i w taki bardzo prosty sposób i przystępny pokazuje założenia Wing Tsun. Czyli nie siłujemy się z silniejszym przeciwnikiem. Jeżeli ktoś łapie nas za rękę, używamy do ataku drugiej, tej, która jest wolna. I takim przykładem opartym na ruchach, które już znacie, czyli ruch Tan Sao, czy z technik, które robiliście, jest jednym z elementów e, pozwalających uwolnić się od złapania w momencie, gdy ktoś łapie od środka, jest wykonanie techniki Tan Sao i równoczesne uderzenie. Jak to wygląda w praktyce? Zobaczcie sami.
Co zrobić, gdy ktoś pomimo uderzenia i pierwszej naszej takiej reakcji obronnej nadal tą rękę trzyma? I tutaj sytuacja jest bardzo prosta. Wykorzystujemy dalej tą rękę, która jest wolna. Nie przerywamy ataku. Dlaczego nie przerywamy ataku? Ze względu na to, że jedną z głównych koncepcji Wing Tsun jest walka do samego końca, czyli, czyli do sytuacji, gdy pozbędziemy się całkowicie zagrożenia. Często jest tak, że jedno uderzenie w przeciwnika nie jest wystarczające, żeby oswobodzić się z chwytu czy wyjść z sytuacji zagrożenia. Dlatego waszym zadaniem, jako osoby, która próbuje się obronić, jest przeprowadzenie skutecznej obrony. Skuteczna obrona, czyli taka, która pozwoli wam wyjść z opresji. Więc co zrobić w sytuacji, gdy ktoś złapał i pomimo uderzenia trzyma? Uderzać dalej. Jak to powinno wyglądać? Zobaczcie sami. Następnym elementem, o którym sobie porozmawiamy, jest próba złapania za bark, czy też za rzeczy. Równie dobrze nie musi to być próba złapania, może to być uderzenie, które ktoś stojąc obok wyprowadza w waszą stronę. Teraz wrócimy do lekcji, które były wcześniej. Pamiętacie, robiliśmy zwroty. Czyli przenosimy ciężar, środek y, ciężkości na jedną z nóg i obracamy biodra. Jak pamiętacie, nogi, kolana są ze sobą połączone. Tak? A nasza linia centralna pokazuje w bok. Tak jak wcześniej pokazywała linia tam, przenosimy ją na tą stronę. Co się dzieje z rękoma? Ręce również wykonują ten ruch, który już wcześniej poznaliście na poprzedniej lekcji. Gamsao, gamda, gamda. Na poprzedniej lekcji wykonywaliśmy z krokiem. Teraz wykonujemy ze zwrotem.
Ktoś próbuje łapać, ręka gamsał, druga ręka równocześnie podnosi się do splotu, ta naciska, druga atakuje. Raz, dwa. Raz, dwa. Ważna kwestia, żeby nie rozłączać ruchu rąk, czyli prawa i lewa ręka w jednym czasie wykonuje swój ruch w tym samym. Czyli jak podnosi się lewa ręka, prawa również w ten sposób. Jak to powinno wyglądać podczas ćwiczenia z partnerem, jak to przećwiczyć? Zobaczcie sami. Zagadnień związanych z łapaniem, chwytami, zrzutami jest oczywiście cała masa. Jeżeli interesuje Was odpowiedź, jaka jest konstruowana w przypadku Wing Tsun Kung Fu na pytanie jakieś inne, związane z chwytem, zrzutem czy też z uderzeniem, zostawcie je w komentarzu, będę na bieżąco odpowiadał. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał pozwolił Wam poznać następne elementy związane z Wing Tsun Kung Fu. Pamiętajcie o swoim codziennym treningu i o tej zasadzie, o której rozmawiamy cały czas. Im więcej powtórzeń danej techniki, tym większa szansa, że skutecznie ją zastosujesz w sytuacji, gdy będziesz musiał. Pamiętajcie również jedno, coś co dzisiaj było dosyć istotną kwestią. W Wing Tsun zawsze walczysz do końca. Więc stosowanie techniki to jest jedno, ale również nauka kung fu odnosi się doskonale do tego tematu. Nie przerywajcie dlatego swoich zajęć. Mam nadzieję, że już niedługo spotkamy się na sali. Eee, a jeżeli nie na sali, to zajęcia będziemy organizowali w plenerze. Z mojej strony na tyle w dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.